Dzień dobry, szczęść Boże. Wstajemy, dzieci, wstajemy, to jest dobry dzień. Zaczyna się cudowny czwartek. Taka zagadka na początek. Jak myślicie, w którym miejscu stoję rynku? Oczywiście rynek krakowski, to widać sukiennicę, ale w którym miejscu stoję dokładnie? No, proszę bardzo. Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć dwie rzeczy, które mogą być konkretnymi zadaniami na dzień dzisiejszy. Oczywiście rzeczy te dotyczą i wynikają z dzisiejszej Ewangelii. Zwróćcie uwagę, że do Pana Jezusa dzisiaj przychodzą, żeby go ostrzec, żeby mu powiedzieć, że grozi mu niebezpieczeństwo, przychodzą faryzeusze. A to jest ciekawe, bo zazwyczaj faryzeusze to są ci, którzy chcą Jezusa pochwycić na jakimś słowie. Wiemy, że w konsekwencji doprowadzają do jego śmierci, więc generalnie życzą mu źle. A dzisiaj przychodzi, jak to jest napisane i zaznaczone, przychodzi grupa niektórych faryzeuszów, żeby go ostrzec. I to jest coś, co jest pierwszym zadaniem na dzisiaj, że może warto zobaczyć, że generalizujemy ludzi. To jest jakby, może nie tyle oczywiste, ale to jest po prostu fakt. Robimy to, że lubimy patrzeć na ludzi przez pryzmat różnych grup i wtedy jakby, no właśnie, bardzo łatwo nam jest upraszczać, opiniować, mówić, że ktoś jest z tej grupy i na pewno jest taki czy owaki. A więc to jest pierwsza rzecz, żeby zobaczyć konkretnych ludzi, właśnie niektórych, a nie masę ludzką. I to jest do zastosowania tam, gdzie będziemy. Czy będziemy, nie wiem, na uczelni, czy będziemy w pracy, czy będziemy w zakonie nawet mieszkać, czy na plebanii, gdziekolwiek byśmy się nie znaleźli. A po drugie, zobaczcie, że być może to znaczy tyle, że wśród faryzeuszów, którzy atakowali Jezusa, znaleźli się też tacy, którzy zmienili swoje myślenie. Że kiedyś być może należeli do tych, którzy właśnie byli atakującymi, byli szukającymi jakiegoś haka, a dzisiaj są ludźmi, którzy przychodzą, bo zmienili swoje myślenie i próbują go ostrzec. I to jest jakby drugie zadanie, albo raczej wynikające z tego pierwszego, że warto zobaczyć, że niektórzy ludzie się zmieniają, że niektórzy ludzie zaczynają myśleć inaczej i trzeba się do nich inaczej nastawić. Trzeba zobaczyć, że to już nie są ludzie, z którymi musisz walczyć, bo należeli kiedyś do tamtej paczki, tylko że to są ludzie, którzy myślą inaczej. A więc zmienili swoje myślenie, a więc się nawrócili, mówiąc językiem religijnym. Więc warto też otworzyć oczy i zobaczyć, że ktoś, kto kiedyś cię atakował, ktoś, kto kiedyś ci źle życzył, ktoś, kto kiedyś nie był z twojej paczki, dzisiaj jest człowiekiem, który myśli inaczej i działa inaczej.
I druga rzecz z tej Ewangelii, Pan Jezus mówi coś niesamowicie fajnego, takie bardzo ważne zdanie. Mówi, że musi być w drodze. Jezus jest takim człowiekiem, który jest cały czas w drodze. Pamiętacie, idzie do Jerozolimy, to jest cel jego podróży, jego wędrowania, bo on wie, że tam będzie śmierć i zmartwychwstanie. On zapewne nie zna wszystkich szczegółów, ale jakby intuicyjnie, podświadomie serce mu mówi, że ma iść w tamtą stronę i idzie, jest cały czas w drodze. I to jest kolejna rzecz dla nas, żebyśmy dzisiaj tak przeżywali swoje chrześcijaństwo, czyli mówiąc mniej górnolotnie swoją wiarę, a z tej wiary wynikające relacje, nasze zadania, relacje też z Panem Bogiem, naszą modlitwę, abyśmy wszystko przeżywali w ten sposób, żeby to było w drodze. Żeby to nie było tylko i wyłącznie właśnie znowu zbudowaniem sobie jakiegoś portu w jakimś miejscu, gdzie mi jest dobrze, wygodnie i tak fizycznie, że będę się trzymał tylko tych miejsc, w których jest mi wygodnie i dobrze i bezpiecznie, ale też mentalnie, że nie chcę być człowiekiem, który tylko i wyłącznie chlubi się tym i hołubi tym, co już osiągnął i tam sobie siedzi, bo tam jest mu bezpiecznie w swojej głowie, w swoim sercu, ale chcę być człowiekiem, który to przekracza, który wie, że nie może spocząć na laurach, tylko musi działać, musi iść do przodu. I nie dla samego chodzenia, że będę chodził dla samego chodzenia, tylko nie chcę być kapciem, który po prostu leży w szafie i już gnije z tego wszystkiego, bo nikt go nie używa, bo już jest śmierdzący. Tutaj polecam to, co mówił Franciszek do nas w Brzegach, żebyśmy ruszyli swoje 4 litery z kanapy i zaczęli działać. Muszę być w drodze. To jest niesamowite, że nie, że powinienem, że taki mam plan, tylko muszę. Tam jest wewnętrzny przymus. Chrześcijanin to jest ktoś, kto ma ADHD, to jest ktoś, kto jest niespokojny, ktoś, kto musi działać, ktoś, kto cały czas szuka, mówiąc bardzo wzniośle, chwały Bożej, a mówiąc bardziej praktycznie i po ludzku, większego dobra, czyli osiągam coś, wyznaczam sobie kolejny cel, idę dalej. Nie chcę być człowiekiem, który siedzi i się zachwyca tym, że właśnie komuś przyłożył, albo właśnie komuś udowodnił jakąś rację, albo właśnie się wyspowiadałem, teraz jestem taki pobożny, albo właśnie w weekend się świetnie pomodliłem i teraz mam akumulatory naładowane na 150 tysięcy lat, bo jestem po rekolekcjach. Tylko chcę działać tu i teraz, w tym momencie. Nie siedzę i nie jęczę, że znowu zepsułem, że znowu spieprzyłem sprawę, tylko dobra, widzę, że zepsułem, postanawiam się poprawić, wstaję, idę dalej, zmieniam swoje myślenie właśnie z takiego kanapowego, kapciowego Na myślenie twórcze. Właśnie muszę być w drodze. A więc te dwie rzeczy wam zostawiam, że są ludzie, którzy kiedyś robili zło, a teraz robią dobro. I tutaj przy okazji też warto zobaczyć, że nie patrzę na ludzi jak na masę, tylko patrzę na indywidualne osoby. I druga rzecz, muszę być w drodze. Jestem człowiekiem, który ma w sobie niespokojne ADHD, bo wie, że chrześcijaństwo to nie jest spoczęcie, spoczywanie na laurach, tylko to jest działanie. Mamy co robić, mamy jak działać, więc życzę nam wszystkim powodzenia, niech się nam uda. Jeszcze raz Was pozdrawiam z krakowskiego rynku i jeszcze raz pytam, kto wie, w którym miejscu dokładnie stoję. No i co? I po prostu miejcie dobry dzień. Chwalcie dobrego Pana Boga, chwalmy dobrego Pana Boga w naszym życiu, to znaczy robi się to najlepiej nie przez słowa i nie przez to, że będę podnosił ręce i będę chwalił Pana Jezusa. Taka duchowość też jest dobra, ale przede wszystkim przez odświeżanie swojej pamięci, że jestem Jego dzieckiem, to znaczy, że też jestem dobry, to znaczy, że mogę czynić dobro, to znaczy, że czynię to dobro i to jest chwalenie Pana Boga w swoich czynach, w swoich konkretnych decyzjach, w tym, że patrzę na ten świat właśnie w sposób, w którym chcę widzieć dobro, nie chcę widzieć zła, znaczy widzę je oczywiście, bo ono się narzuca, ale to, co chcę wyłapywać moimi oczami, moimi zmysłami, patrząc na przykład na Kraków i jego rynek, to to, że chcę widzieć dobro, że idą tam ludzie, którzy idą czynić jakieś dobro, że świat jest piękny po prostu, mamy dużo darów, warto to zobaczyć i się na tym skupić, nie dołączać do tej ekipy ludzi, którzy wstają tylko po to, żeby ponarzekać, skrytykować, zniszczyć i powiedzieć, że w imię Boga oczyszczamy ten świat. W imię Boga mamy ten świat, chciałem powiedzieć zbawiać, ale to Pan Jezus go zbawił. Mamy ten świat, nie wiem jak to powiedzieć, odkrywać w nim zbawienie, to, że Jezus jest tu obecny, to, że Bóg jest z nami, że jest Emanuelem. To jest nasze zadanie. Dobrze. Szczęść Boże. Do widzenia i dobranoc. Serdecznie Was pozdrawiam. Pozdrówcie swoje rodzinki. Po prostu cześć dzieciaczki.